Witam Was serdecznie, z tej strony ROMAS. Dzisiaj chciałbym przybliżyć Wam troszeczkę MK5, Chieftaina MK5. Sobie polecimy bitewkę PvP. Tak jak widać, miałem mały problem z serwerem, ale już jest wszystko ok. Świetnie rozłączyło w trakcie odliczania. No i sobie polecimy tutaj na prawą stronę. Tutaj na środek, albo nie, pojedziemy sobie. Jednak sobie chyba pojedziemy tutaj na dół, tym mostem, bliżej brzegu, bliżej linii brzegowej. Podejrzewam, że będzie większa szansa coś przebić. Jest to fajny czołg w ogóle, ogólnie. Dosyć mocna depresja działa. Tak jak widać, <clears throat> chłopaki po lewej stronie strasznie przykampili, ale nic tam ich dużo nie ma. A tutaj my się troszeczkę postrzelamy. Już tam coś się wyświeciło. O, mamy jakiegoś MBTK. Nie no, zobaczymy, jak ta bitka nam poleci tutaj. Widzę, że się dość ciekawie zapowiada. Oni dosyć mocno tą stroną przyatakowali nas. Tutaj mamy jakiś OMBT ładnie wystawiony, nie wiem, to jest jedna z pierwszych bitek tym czołgiem. Jedna z pierwszych bitek i naprawdę <laughs> jeszcze tak dokładnie nie wiedziałem, w co bić tego MBT, bo ten MBT o, tak ładnie dosyć zgaszony został teraz BMD. No tego MBT naprawdę ciężko jest przebić. Ten czołg naprawdę miał dosyć ładnie zrobiony ten pancerz dolny i pancerz górny, że nie można było go przebić. Trzeba było naprawdę szukać, tym bardziej szukać takich newralgicznych miejsc u niego, gdzie można było go w ogóle przebić. Ale jak widać, Chief MK5 nie mógł sobie dobrze z nim poradzić.
No i mamy MK5 na MK5. Ale przyjął ładny pocisk 970. Wow. Można powiedzieć, na dwa strzały zszedł. Coś pięknego. No i tutaj teraz mamy Tajfuna, który dostał strzał w bok pojazdu i uszkodziliśmy mu tylko traka. No i nic, jeszcze raz poprawimy. I już jest trochę lepiej. Już to trochę lepiej wygląda. Więc tak jak mówiłem, jest ciężko, ciężko przebić tutaj MBTK. Podejrzewam, że to się zmieni w późniejszym czasie. Czyli będzie troszkę, troszkę łatwiejszą zdobyczą. Dałem tyle strzałów, wszystko jest na czerwono. Praktycznie tam, gdzie patrzę, tam, gdzie powinny pociski wchodzić, tam nie wchodzą. Już zaraz mnie zjadą, także przełączymy się na burzaczki. Będzie bardzo, bardzo ciekawie wyglądało. Czyli pociski odłamkowo burzące, bo widzę, że on już też za wiele HP nie ma. No i tak samo Leopardzik 1 na 5 dostanie z burzaka. No i w ten sposób kończy swój żywot. Burzące są o tyle dobre, że wchodzą zawsze. Także dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.